No dobra, to weźmy się za rozpakowywanie tego. I
Do każdego filmu mówi, dodam tu nagrywane filmy przecież.
no. Zobaczymy.
Trzymaj to.
No. Alusia, spokojnie.
A tu. To zobacz. Nie wysłuchaj, ja już ci tak nie to jest. Nie, o, ta mała.
Tu mamy roletę.
Dlaczego była tak duża ta paczka? Ej, ta roleta jest mała. To są te dłuższe.
Aha, tu mamy prowadnicę.
O jest, tylko była taka długa. Ale ej, co jest? Tam jest. O, ej, nie ma drugiej. Ej, dlaczego to jest?
Więcej nic nie ma. Tu mamy tylko zestaw taki montażowy i więcej elementów.
Ej, styropian.
No, styropian jest w środku.
Ej, po czym to było?
Daj, ale ten styropianek, żeby na razie go nie ten.
Nie?
Włożymy to z powrotem. Siemaneczko, dzisiaj będziemy montować taki oto zestaw na oknie dachowym. Jak możecie zauważyć, nie jest łatwo. A jeżeli zamawiacie taką roletę na takie okno dachowe, to koniecznie musicie pamiętać o tym, że w przypadku okien velux, jeżeli uchylicie okno, tam macie taką tabliczkę, na której jest napisany model okna i pod taki model okna ja akurat zamawiałem ze strony velux, więc bezpośrednio sobie tam zamówicie.
Hopy! Co ja? To tam będzie.
Można tam wybrać rolety takie ręczne, elektryczne, solarne, jest tego naprawdę mnóstwo. Taka roleta akurat na okno MK08 kosztuje 416 zł. W tym mamy te białe prowadnice i my wybraliśmy tą roletę zaciemniającą, czyli ona po prostu nie przepuszcza światła. Dodatkowo ma taką warstwę aluminium, która odbija po prostu światło. Z tego co wiem, to na innych portalach pomarańczowych też te rolety dostępne są, ale wydaje mi się, że nie ma co przepłacać i właściwie oszczędzać, bo różnica jest tam rzędu 30-40 zł. A jednak macie tutaj od producenta pewne, że to będzie działało. Do zamontowania tak naprawdę będzie nam potrzebna wkrętarka i chyba nic więcej. Zobaczymy. Także zabieramy się za montaż. Najważniejsze jest to, żeby tych czerwonych nie ruszać, bo to będzie nam potrzebne. Tu wszyscy mi pomagają, pomocniki moje. Przepraszam bardzo, bo ja tu chciałem wejść, pomocniku mój. Najgorzej jak będzie tak tata rypnie, to dopiero będzie Śmiesznie. No tu mamy zadanie utrudnione i to musimy zamontować tam. I to też jakby nie da się pomylić, bo zobaczcie, że z każdej strony macie rogi wycięte, więc no to musi po prostu pasować tak i inaczej nie będzie.
Dobrze, że to mam elektryczne.
Więc trzymajcie się mocno, bo za chwilę możecie być świadkami upadku ludzkości.
No kuje.
Dobra, strasznie się to gibie, ale postaram się jakoś tutaj to zrobić. Nie wiem, na ile mi tu starczy siły, nie wiem, na ile wy będziecie to dobrze widzieli.
Skoczyłem Chodzę.
Nie wiem, czy w ogóle sięgnę. Ale generalnie
Raz, dwa.
spróbujemy to zrobić i podobno
No, proszę.
jak zamontujemy, to będzie takie charakterystyczne kliknięcie. Tylko to chyba następuje w momencie, kiedy macie naprawdę
Tatusiu.
dobrą pozycję do montażu. Oraz tak kliknęło z jednej strony.
10. Troszkę był.
A tu.
Nie spadnie z tego krzesła. Adrian, nie też po łóżku.
A tam jest, tam poduszki i tam kaka.
Dobra,
Raz, dwa.
nie wyjdzie mi to, muszę na czymś bardziej stabilnym stanąć, więc dopiero jak to zamontuję, to się wam pokażę. Udało się to zamontować, jest naprawdę bardzo łatwe. Czyli po prostu musicie tylko przyłożyć i macie takie dwa kliknięcia, czyli z jednej i z drugiej strony. No, ale jak macie niższe okna albo lepszy dostęp, to jest to dużo łatwiejsze. Kolejnym etapem jest zamontowanie w tych rogach takich oto plastikowych zaczepów. Je macie po prostu w zestawie. Tym, że z tego, co było na obrazku w instrukcji, jest różnica między lewą a prawą stroną. I ja teraz próbuję właśnie to wybadać, bo to prawdopodobnie trzeba zamontować. No właśnie, czyli to jest chyba ta druga strona jednak. Czyli to jest jednak ta strona, bo tu macie taką nóżkę i ta nóżka chyba musi się opierać o ten dół, czyli w ten sposób, czyli to jest po prostu o, ta nóżka tutaj. I z drugiej strony jest taki sam i to mocujecie po prostu śrubką wkrętarką. Dobra, te zaczepy mamy już pomontowane, więc teraz przyjdzie czas na prowadnicę. Kolejnym etapem są prowadnice i tu też macie lewe, prawe, no ale to będzie bardzo łatwo odróżnić, bo macie po prostu takie ścięcie, więc tej strony tego ścięcia nie zamontujecie, no bo musielibyście zamontować tak, no to po prostu chyba nie wejdzie. I to, no właśnie, znowu wam nie pokażę za bardzo, ale chodzi o to, żebyście tu wpasowali rogiem, pomału wsunęli, żeby ten Róg się tu połączył i na dole powinny po prostu kliknąć. No ja też muszę tu się trzymać i jedną ręką jest dramat, ale postaram się to zrobić i też pokażę wam, jak to wyszło z jednej i drugiej strony. Jak wsuniecie tam, to na dole wystarczy po prostu zakliknąć, a następnie śrubkami przymocować. Dobra, mamy to przymocowane i tutaj mamy na śrubki przymocowane. Teraz według instrukcji powinniśmy odczepić te czerwone kółeczka i tam wyciągnąć linkę i w jakiś sposób ją po prostu zaczepić tutaj. Ale ja tam ledwo sięgam, więc nie wiem, jak ja to zrobię, ale jak zrobię, to później wam pokażę. Okej, dobra, po rozwinięciu tych sznureczków, tych czerwonych kółeczek, tu jest taki sznureczek, zobaczcie. Tego nie widać, bo on teraz spadł jakby z tą tutaj, tą ten, ale na końcu macie takie grzybki, zobaczcie, jak to trzeba zamontować. I w ten sposób, czyli po prostu struna od tutaj, od tej strony, gdzie jest prowadnica, taka literka T do góry nogami musicie zamontować i wtedy to będzie działało. Ja musiałem wziąć te zabezpieczenia, bo mi po prostu tego sznurka brakowało. Więc teraz razem z wami zrobię oficjalny test, czy to w ogóle działa. Czy jeszcze jakieś zabezpieczenia są? Chyba nie. Tu chyba już nie ma żadnych zabezpieczeń. Przynajmniej tak mi się wydaje, że nie ma. No i teraz możemy sobie roletę zasłaniać. Zobaczcie, ona się z tej strony jest idealnie biała, a z tej strony jest taka aluminiowa. I tak naprawdę odbija nam promienie słoneczne, jeżeli nam na tym zależy. To mi coś chyba nie poszło, tak, więc coś mi wypadło tutaj z tej strony, bo z tej strony, no, dobra, cofam tą roletę, bo z tej strony mi chyba wypadła z prowadnicy. Dobra, coś mi tutaj się popsuło, bo z tej strony się zasuwa, z tej strony idzie do góry, więc muszę po prostu odpiąć, włożyć jeszcze raz tutaj i będzie gitara. Dobra, i skończyło się tym, że musiałem tą jedną prowadnicę odkręcić i tam roletę włożyć w ten rowek, bo nie zauważyłem, jak wkładałem, że po prostu ten tutaj element nie wszedł po prostu między ten rowek tutaj w prowadnicy i wtedy miałem kłopot z zasuwaniem, po prostu odkręciłem roletę, wsunąłem jeszcze raz listwę prowadzącą, no i teraz zobaczcie, elegancko wszystko się zamyka. Teraz zejdę z tego krzesełka. O matko. I wam pokażę, jak to wygląda. Naprawdę fajnie, zaciemnia w 100%. Ładne tu jest to wszystko wykonane, więc polecam, możecie śmiało wykonać to sami.